Siemaneczki, ziomeczki, ja jestem Xcreazer i wracam po dosyć długiej przerwie na YouTube. A, a czemu? E, ponieważ byłem chory, byłem chory na gardło. Nadal mam... E, Curse of the Labyrinth, dobra. E, nadal mam kaszel, Jezusie, no na początku. E, nadal mam kaszel, w ogóle... No jakoś się złożyło, mówiłem, że teraz y, w poprzednim odcinku, że będą y, coraz szybsze odcinki, szybciej odcinki po prostu będą dochodziły. No ale niestety przez moją chorobę tak się nie stało. No. Ale e, mam nadzieję, że teraz już tak się nie będzie. Ale teraz już po prostu nie mogę wam... Nie. Ja mogłem... Dobra, nieważne. Eee, teraz już nie mogę wam obiecać, że odcinki będą co codziennie czy coś w tym stylu, bo, bo może się złożyć tak, że coś, coś, yy, coś mnie zablokuje. Nie wiem, jak to powiedzieć. Czy to jest lava? Dobra, pajączki! Jezu, nie! Jeszcze Famine. Powiedz. Co? Co to jest za... Ale co to? What? What? Replay. Ty, kurde. Yy, ale co to było za... A! Widzieliście, jaki to był w ogóle wielki run? No czemu ja tak... Ja dawno po prostu nie grałem w Isaaca. Od mojej przerwy nie grałem w Isaaca. Po prostu... Już zaczynam słabnąć. To nie ten skill co kiedyś. Nie no, najlepiej. Myślę, że znowu. No nie, proszę. Dobra. Ja nie chcę zginąć. Pijawka, kurde. To mi daje... Co mi to... Aha. Ach. Nie, dobra, nie restartuję, bo... Gówno plus gówno... No. Dobra, przynajmniej Famina nie ma. Pin zawsze może być, tylko takie gówno dostałem z tego treasure y, roomu, że...
Jeżeli chcecie na przykład, żebym nagrał z kimś znowu, to, to, to piszcie, choć nie piszecie, bo, bo nie wiem, czy mnie nie lubicie, czy co. <clears throat> Nie no. O! I tak akurat... A, a, dobra, nie mogę, muszę się skupić. Mam zatkany nos, możecie usłyszeć. Niedługo może nagram z, z Team Fortress, z Slendera. Kurde, nie rób mi tego, proszę. Proszę, nie rób mi tego. Sam się zabij. O, myślałem, że to... A, o. I gówno. Pretty Fly chociaż mam. O mój Boże! Leg up! Wow, to jest dobre, to jest dobre. Myślałem, że, że już koniec będzie ze mną. Na przykład hop down, czy coś w tym stylu. Ale udało się. Dzisiaj do trzeciego piętra. Teraz będą mi się mylić takie muchy z moją muchą i to jest najgorsze. Choć czarne muchy i tak mi nie zada. Myślę... Jak na... Jakie szczęście, że to mi nie zadaje damage'a, bo ja w to wleciałem jak taki debil. Orejcz jest fajny właśnie dlatego. Więc... Ta larwa może się jedynie przydać na bossa. A wiecie na kogo? Na Fejmina! Ja w ogóle nienawidzę tak tego Fejmina, że... Co? Mucha plujka? Wiem, dziwna nazwa, ale ja tak nazywam po prostu. Nie. Szynka jest zawsze zła, pamiętajcie o tym. Szynka, jak spotkacie szynkę, to, to prawdopodobnie umrzecie. Czy, bo szynka to jest taki mini boss jakby. I, dobra, co ja pieprzę, nieważne. Na razie... Nie, ja nic nie mówię, bo jeszcze, jeszcze wykrakam. Jak zawsze. No i co? A. Idzie mi całkiem dobrze. I tu nagle taka dupa. Pff. Cars up. To mi daje... Uuu, ile...
Zaraz. No właśnie, to jest to gówno. To ogólnie jak się ma pół serduszka. Chyba zamienia się w tego demona. Ale w sumie to mi się nie przyda. Chyba że tylko ten pokój. Nie no, to by było za durne. Tak, what a horrible night, coś tam, coś tam. <clears throat> Ja, ja nie wygram. Teraz dedam. Wszyscy dają łapki w górę. Żartuję. Ale dziękuję, że, że dobiliście te trzy łapki w górę. A wy jeszcze to pomnożyliście. Monstru, dobra. Co ja zrobiłem? Co ja... Z... A, dobra. Skoro pod tamtym odcinkiem wbiliście trzy łapki w górę, to może teraz dobijcie do czterech. Tak, cztery. Ech. Zafapam cię na śmierć, cioto. Dobra, nie mogę. Eee, mogę jeszcze robić challenge. Na przykład ten. Hech. No. Up w ogóle, co się dzieje? Mogę z wszystkiego nagrać, więc yy, jeżeli wam się spodobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. No i cztery, cztery, cztery łapki w górę. Mam nadzieję, że, że dobijecie. Ale skoro pod ostatnim Isaaciem dobiliście sześć, to cztery chyba dobijecie. No i to by było w sumie na tyle. Lajkujcie, subujcie. Um, no i cześć!